To jest obiekt, który ma służyć całej społeczności tutaj. Nowa Wieś Królewska doczekała się nie pierwszej takiej inwestycji, bo całkiem niedawno robiliśmy też zewnętrzne boiska, plac zabaw, więc cieszę się, że te obiekty wokół szkoły przyszkolnej i w ogóle takie dzielnicowe się tu roz, rozwijają. Jest tu też filia Między- Młodzieżowego Domu Kultury, więc jest to e, efektem starań miasta, naszych starań o to, żebyśmy e, tutejszej społeczności, mieszkańcom dawali możliwość rozwoju, integracji, spotkań, a w tym wypadku uprawiania sportu dla najmłodszych uczniów, myślę, że to najważniejsze. Do tej pory zbiegali po podwórku, a teraz będą już biegali po bezpiecznej, zakrytej przestrzeni.
To jest święto całej społeczności zespołu szkolno-przedszkolnego, ze względu na to, że otwieramy nową halę sportową. To nie prima aprilis, to fakt autentyczny, że w końcu wyczekany obiekt, nowiutki, jest dzisiaj na ukończeniu i w tym momencie na odebraniu.
Jest to lekka hala, nie jest to murowana, więc co za tym idzie, jest dużo tańsza. A e, jaki mamy klimat, to, to wiemy i wtedy, kiedy e, boisko sportowe e, mogłoby przyjmować jak najwięcej uczniów, wtedy oni są na wakacjach. Natomiast ten czas wiosenny czy jesienny, no czasami jest z pogodą mniej lub bardziej deszczową. I w tym momencie ta zadaszona hala, to boisko z lekką halą po prostu może przyjmować uczniów niezależnie od tego, czy siąpi, czy nie siąpi.